Dobra, Eddie tutaj dalej jest.
Eddie, are you okay? Yeah, I guess.
Ciekawe, jakie były w ogóle powody, dla których... Kolejny pokój? Czekajcie, to jest ten obok? Wciąż sto jeden? Nie, nie, dobra, w porządku. Dobra, czyli kolejną postać poznaliśmy. Najpierw poznaliśmy tę kobietę na cmentarzu, której imienia chyba nie znamy. Przybyła tutaj w poszukiwaniu swojej mamy. Spotkaliśmy dziewczynkę, która odkopnęła klucz. Nie wiemy, jak się nazywa i co ona w ogóle tu robi. No i mamy jeszcze Ediego. Nawet trochę raźniej się czuję, wiedząc, że tu są żywi ludzie. No i też nie wiemy, dlaczego Eddie tu trafił. Ale szczerze mówiąc, chciałbym, żeby i Eddie, i ta dziewczynka mi towarzyszyli. Czułbym się pewniej. To słuchajcie, lecimy do sto dwa teraz, czy odbijamy w prawą stronę. Lecimy tu. Dobrze. To jest ten pokój na końcu? Co ja bym bez tej mapy zrobił? Nie, to jest jakieś drzwi zamknięte. Coś czy? Tak, tak, tak. To hell. Co? No, super. Mm. Dobra, pojawiła się muzyka. Wejście do tego pokoju mamy też obok, ale zabite dechami. Dobra. Kolejne. W sumie to się cieszę. Jeszcze został jeden pokój i klatka i mamy... Będziemy musieli zajrzeć do basenu. Jezu, ale mi serce wali. Naprawdę mam dość tego pomieszczenia. Dobra. Kurczę, no! James. Ładuję. Mam nadzieję, że tylko jeden przeciwnik.
Dobra. Eee. Jezu, jak to jest obskurnie. Dobra. Póki co trzymam te naboje na później. Kurczę, już zaczęła się akcja i nie jestem taki skory do rozmów, <laughs> do opowiadania. O, Despacito dzisiaj wleci jak nic. Wleci Despacito. Dobra, bąbelki. Wciąż nie wiem, czy będziecie zadowoleni, zadowoleni ze sposobu, w jaki będę do was mówił właśnie w ten sposób. Chyba coś niejasno się wysłowiłem. Nie wiem, czy będzie wam się to podobać. Jeszcze żaden odcinek się nie pojawił Silent Hill. Ale mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać. No dobrze, bałem się, że to będzie gorzej. Szczęście nie jest tak źle. Co to? Gdzie my teraz idziemy? Bo ja nie myślałem, że my tu wyjdziemy. E, czyli... Okej, po prostu mamy przejście. Dobra, to um, wracamy. No i trzeba wbić do tego basenu. Trzeba wbić do tego basenu. E, tylko którędy musimy wyjść? E, czekajcie. W moją prawą, tak? Tutaj. Dobra. Mm. Zastanawiam się, jak byłoby lepiej, czy tam nie próbować strzelać do nich. Ta kamera tu się taka robi. Kurczę. Chyba to mnie nie dosięgnie, co? Jak myślicie? Bym może jednego spróbował.
Dobra, z dwójką już sobie poradzę. No i co ja zrobiłem? E, czekajcie, czekajcie. Jezu, już tam się miota. Osiem naboi zużyłem, trochę sporo. Nie, nie. Nie. No. Już się czai, dobra. Ale mi serducho wali, moi drodzy. Dobra. Jak oni się czołgają, to takich załatwimy. No, no, no. No kurczę. Nie wiem, czy oni nie wstaną. A może już przesadzam? Serio, to jest popieprzone. Coin, snake. Jakąś monetę znalazłem. Ale do czego ma ona mi służyć? Szczerze mówiąc, teraz totalnie nie wiem. No i powiem wam szczerze, że jestem w kropce lekko. Bo znaleźliśmy monetę, której zastosowania zupełnie nie widzę. Eee, sto siedem był zamknięty. Czy my musimy opuścić ten hotel? Czy coś na tym trzecim piętrze jest do zrobienia? Ojejku, jejku, jejku, jejku. Szczerze mówiąc, nie wiem. Hmm.